Siemaneczko, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Mamy dzisiaj 10 września, niedzielę, piękne popołudnie, 30 stopni, siedzę w klimatyzowanym ciągniku, jak widzicie, jest duszno, jest konkretnie. Jedziemy aktualnie do Przybiernowa, wynająć lawetę od mojego znajomego, pewnie kojarzycie już z poprzednich vlogów tą lawetę, świetny sprzęt, no jedziemy ją wynająć, bo musimy zwieźć baloty, które robiliśmy w poprzednim odcinku. Wyszło tam koło 75 balotów z 22 hektarów, więc no troszkę tragedia. No ale jak już zrobiliśmy, no to trzeba je zwieść. Plan jest taki na dzisiaj, że właśnie jedziemy je zwieść. Tam tak naprawdę dwa kursy, bo na przyczepę wchodzi chyba 38 balotów, jeśli się nie mylę. Jeśli teraz was nie, chyba was nie kłamię, chyba 38. Na raz wchodzi na dwa rzędy, po dwa. Więc powinien to zabrać na dwa przejazdy, ale pojawił się temat, że mój kuzyn, mamy tam zapas trochę dla bydła siana, będzie chciał sprzedać nadmiar, bo wyszło, że tam jest 150 balotów, może mamy prawdopodobnie za dużo, a przydałoby nam się wysłodki bardziej zamiast tego siana, więc czekam na cynka od klienta, czy jest zainteresowany, czy by chciał te siano. Jeśli mi da cynka, no to dzisiaj czeka mnie oporowa noc, bo no jeszcze miałbym 150 belek wywiezienia, czyli tam koło 4 kursów jeszcze. O tyle dobrze, że te kursy to byłyby wokół komina, bo teraz te kursy dwa co będę robił to są po 30-42 km w jedną stronę tak naprawdę mam, więc no mam spory kawałek, żeby zrobić, żeby te baloty zwieźć. No kolejne te 4 kursy no byłyby o wiele fajniejsze, bo byłyby po prostu wokół komina, bo to byłoby 7 czy tam 8 km, 6 km i 2 km i 12 km, więc tragedii by nie było. Powiedziałem wam 5 kursów, dlatego że tam są, znaczy te baloty jest na 5 działkach, ale w różnych kierunkach, a jest które chuj jest pośrodku tych wszystkich działek. Więc w sumie chyba zrobię 5 kursów ze względu na to, są jednak duże baloty, no 150, więc może by nie byłoby więcej kursów, bo nie weszłoby 38, no weszłoby mniej, czyli pewnie koło 7-6 kursów. No to nawet więcej, więc no. No taki jest plan działania, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie to ja muszę dojechać po lawetę, a Dziurska dojechać drogami, nie autostradami są tragiczne. Skaczę, hopsesa, hopsesa. No dobra, zamelduję się wam, jak już będę przy przyczepie. Tam to polskie drogi. A idziemy powiatową drogą, wam powiem. To nie jest, że ja sobie jakąś polną, tylko zwykła, o, dziurawa droga.
Tragedia wam powiem. No, zamelduję wam się, jak będę z przyczepą. No i będę już chyba zwoził je, to wam pokażę, jak to idzie, jak to sianko wygląda, bo wczoraj, bo w sobotę, no wczoraj, bo wczoraj nie było czasu, żeby wam pokazywać, tylko trzeba było jechać do domu, bo już późno było, wszyscy zmęczeni, a jeszcze trzeba było sprzęt podwozić do domu, bo już presę z ciągnikiem zawiozłem do Szczecina, też żeby ją umyć i schować do garażu. No to już nikomu się nie chciało, bo wczoraj o 23 skończyliśmy robotę, zaczęliśmy o 9, więc no trochę było tam chyba 13-14 godzin pracy, więc byliśmy trochę zmęczeni, już się wczoraj nie chciało nagrywać. Dzisiaj jest luźniejszy dzień, więc coś tam na pewno wam wrzucę. A, i bym zapomniał, w piątek wam jeszcze nagrywałem, czyli 2 dni temu. W poprzednim odcinku też to było. Galę, byliśmy na gali w Międzyzdrojach, na CFN, tak się nazywa chyba dwójka. No tam nagrałem wam niedużo, ze względu na to, że dwóch dobrych znajomych walczyło tam i były emocje i wszyscy dość ciekawi na walce, też na nagrywaniu. Coś tam wam wrzuciłem, ale jakbyście chcieli na przykład więcej materiałów, to teraz na koniec września chyba będziemy mieli Fejma w Szczecinie i na niego idziemy, więc jakbyście chcieli, to mogę wam na przykład wrzucić wam materiał z Fejmu. Może być to ciekawe, zobaczymy. Zwłaszcza, że udało mi się wyrwać tam 3 bilety na VIP, więc zobaczymy, jak co i to pójdzie i gdzie zawędrujemy. No na razie to próbuję dojechać na pole. O, nie chcę krakać, ale jest równiejsza droga. Możemy trochę przyspieszyć. I co? No dobra, to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć na teraz. I co, widzimy się na polu. Dojechaliśmy właśnie na pole, zaczynamy zwozić. Odłożyłem sobie też lawetę, była trochę skrócona i złożone miała te, w końcu złożyliśmy, zaciągnęliśmy hamulec, rozszczepiłem. No i co, zaczynamy załadunek. Jak będzie coś ciekawego się to wam jeszcze nagram. Jeszcze muszę tam, nie wiem, czy widać z daleka, czy przybliżę wam, zobaczycie. Leżą rozwalone baloty, muszę je rozrzucić, bo tam chyba się z 3 baloty rozwaliły wczoraj. Ojciec już tego nie zwijał, więc muszę je rozrzucić, żeby ładnie zgniły, żeby nie było potem wśród niespodzianki, wiedziałem go się kosiarką, że w trawie będzie leżała kulka i się to połamie czy coś uszkodzi dyski. Dobra, jedną ręką ciężko się zbiera te baloty, więc kończę i widzimy się później. Witam was ponownie, jestem już tutaj na miejscu, w którym sprzedaję siano. Jedzie tam taki MTZ-cik, nie rozładować. To jest siano, które ostatnio zwoziłem, te 150 i tu te 120. Jeszcze na początku sezonu w czerwcu do tego dużego balota sprzedawałem. Tam jest jeszcze jeden stół, który ja robiłem. Do tego dużego balota ja robiłem. 250 balotów, resztę to już nie wiem skąd mają, bo widać takie zgniluchy, to już nie ja robiłem, o, dotąd.
No, tutaj jeszcze tutaj rozbudowujemy i jeszcze dzisiaj przywieziemy trochę tego siana. Witam Was ponownie. Dzisiaj będzie oporowa noc, jednak tak jak mówiłem, tak jak zapowiadałem, będzie dzisiaj oporowo. Najgorsze jest to, że zmarnowałem teraz chyba godzinę tak naprawdę na dojazdy, bo jechałem na działkę do Przybiernowa zrobić drugi kurs, czyli na działkę najdalej, najdalej oddaloną. Ostatni kurs z niej zwieść, żeby mieć to załatwione i potem tylko zwozić z działki, które będą najbliżej i potem już zakończyć robotę. To najłatwiejsze zostawić na koniec, no oczywiste, no każdy tak robi, że najłatwiejsze sobie zostawić na koniec, gdzie już jest najbliżej, najmniej zagrożeń, bo jak się jest zmęczonym i jest daleko wywozić to no niebezpiecznie zawsze, a jak się jest blisko, jeszcze większość dróg mógłbym przejechać, jest mało używane, więc małe prawdopodobieństwo, że coś mogłoby się stać. Ale po drodze okazało się, że są takie korki do Szczecina, że dojechanie do Przybiernowa z Kamienia Pomorskiego zajęłoby mi to z 2-3 godziny, więc niestety zrezygnowałem z tego. No jadę teraz zwieźć baloty wokół domu. Zwiozę te wokół domu, pewnie będzie po północy i wtedy pojadę dopiero zrobić tamten kurs do Przybiernowa. Bardzo mi się to nie podoba, żeby się tak późno jeździć, ale no wtedy powinna być też przejezdna droga. Teraz to jest po prostu taki tam kocioł, że po prostu nie ma szans, żeby dojechać i bym zmarnował czas, który mógłbym właśnie zwozić. Minus szkoda jest to, że nie sprawdziłem wcześniej na GPS-ie, jak to wygląda, bo no zwiózłby, to pewnie tracił godzinę na dojazd do Kamienia i z powrotem, tylko zatankowałbym tu gdzieś na miejscu i zacząłbym tu zwozić, no ale no już trudno, no nie, tego nie przeskoczę. Trzeba po prostu jechać dalej i trudno, no. Widzimy się później, hejo. Żeby ta noc nie była za piękna i za mała, to sobie przejeżdżałem, no bo tu przejazd na kolejną łąkę, no ja mówię, sobie przejadę, jadę sobie po baloty, bo stwierdziłem, nie będę się tu pierdolał z przyczepą, no bo idzie mokro, przyczepę sobie tam w daleko. No, z oczywistych względów, jak jest mokro, to jadę po te baloty, no nie będę się wpierdalał, jak przyczepą jebie, to będzie masakra, jeszcze nie moja. To jadę po baloty, wjeżdżam i nagle tylko
Co to się stało?
siadł mi przód. Mówię, chuj, dobra, zdążyłem zahamować, cofam. No ale kurwa, cofanie poszło tak, że się ślizgam. Potrzebuję, żeby ktoś mi kurwa szarpnął, ale oczywiście jest niedziela, godzina 21 i chuj, wszystko w pizdu. Dajcie spokój, przejebane. Dziękuję panie Ryśku, dzięki życzliwości sąsiada pana Ryśka wyciągnął mnie.
No, rolnikowi się nie chciało o 22 przyjeżdżać w niedzielę, no ale wyciągnął mnie pan Rysiek, jestem bardzo wdzięczny. Jedziemy się załadować tam 10 balotów, które mam przy przyczepie, bo chciałem wyciągnąć parę przyczepów, parę balotów z bardziej mokrego terenu, ale no raczej nic z tego nie wyjdzie. Idziemy załadować te 10 balotów, które są tutaj przy suchym. No i co, i jedziemy na inne działki, na których jest sucho, bo tu jest po prostu za mokro, jest ciemno jak w dupie, nic nie widać i po prostu przełożymy ten temat na inne dni, może za jutro albo pojutrze, zobaczymy. Dobra, kończymy na dzisiaj, już dzisiaj nie nagrywam, bo muszę się skupić bardziej na robocie, bo no jednak jest, no trzeba się skupić, bo jest mokro, żeby nie wpaść i tak dalej. Właśnie pójdzie, bo tu brudny, próbowałem się nim wypchać. No dobra, kończymy na dzisiaj vloga. Ja lecę skończyć to, co mam do zrobienia. I co, widzimy się w kolejnym odcinku, bo no już po prostu dzisiaj mam trochę dosyć, nie mam siły i ochoty do nagrywania. Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku, pewnie chuj widzicie, ale mamy poniedziałek, 5 rano, już się zaczyna robić jasno, może już widzicie, może nie. My dalej zwozimy, tak jak w poprzednim odcinku. Już to następne na szczęście dzisiaj chyba mój ostatni kurs będzie. Zostało jeszcze do zwiezienia 19 balotów w Gościmierzu, 24 w Rybokartach i 68 w Miłowie, ale to chyba już nie ja będę zwoził, albo jak ja będę zwoził, to nie dzisiaj. Jedziemy, spróbujemy do 7, do 6 dojechać do Boldimowa, zrzucić się tam do 7, 6:30, do 7 być na bazie u mojego znajomego i przespać się do 8. Chociaż chwilę, no bo jednak walnąłem dzisiaj do 20, 20, o Jezu, teraz mam 19, no 21 godzin walnę około. Więc no ta godzinka by mi się przydała, żeby się przespać. Prześpimy się, potem jedziemy do Kowru, potem wracamy na firmę. O 13, potem mamy fizjo. Po fizjo planuję się przespać.
Odpocząć, zjeść, przespać i na 19 mam trening, więc no trzeba być wypoczętym w treningu, więc zrobimy lekki reset. A następnie albo będziemy dalej zwozili, po treningu pojadę dalej zwozić, albo mój ojciec zwiezie w ciągu dnia, zobaczę, czy będzie miał czas. Jeśli nie, no to zwiozę tylko te siano, gdzie jest sucho, czyli z Rybokartów Gościmierza. Wtedy te mokre zostawię, już odpuszczę sobie i odwiozę na lawetę. Olej tam rozliczyć i tyle. No i taki mam plan działania. Wrzucę wam pewnie coś jeszcze z firmy. Jak widzicie, już pewnie widać moje zmęczenie, totalny brak energii. Już trochę zaczyna głowa boleć. Ale trzeba to dociągnąć. Tyle no. Oporowo lecimy. Rozładowaliśmy sianko. Jedziemy teraz na bazę do Gryfic. Postawić sprzęt. Iść się chwilę zdrzemnąć, potem do urzędu i potem z powrotem na Szczecin. Albo ojciec mi dzisiaj wszystko zwieszy, pozostałe mi zwiezie. Albo no będziemy ją zwozić dopiero dzisiaj późnym wieczorem lub jutro z rana, ale to jeszcze się okaże. O, trzeba odwieźć przyczepę i jedziemy na Szczecin pracować. Dobra, to kończymy no, już teraz już tak ostatecznego vloga na dzisiaj, chyba coś będę wam zwłaszcza to nagrywał, ale to jeszcze zobaczę. Trzymajcie się, cześć.
On tak zawsze mówi, że ciężko pracuje.
Dobranoc, dobranoc, już pora spać.